Przede wszystkim chciałbym wszystkich tutaj po prostu pozdrowić. How are you today? I love you, Polish! Polish boy, Polish girl, good!
Panie Rob, panie Rob, panie Rob, spokojnie. Może...
Ja, jeśli jeszcze można, bym chciał powiedzieć.
Proszę, proszę.
Kluczyki. Kluczyki, idziemy. Kluczyki mojego samochodu Toyota. Oprócz tego są jeszcze dwie nagrody główne. Sprzęt firmy Sanyo oraz komputer firmy też Sanyo. Ja również mam nadzieję z moim kolegą, że będziemy bawić się dobrze, że będziemy się bawić kulturalnie. Mamy miski, mamy miski piękne kobiety, które czekają na was wszystkich. One czekają na nas. Zaczynajmy imprezę!
A więc pierwszy raz w tym mieście w Dowspuda odbędą się wybory Miss World, Miss...
Może pan powie kilka słów? Czy, czy jest pan po prostu zadowolony z tego wyboru?
Czuję się zaszczycony. No nie wiem, mam już staż małżeński i z kobietami się, z kobietą się zajmuję od, od siedmiu lat, także myślę, że potrafię.
Seksualny, seksualny. Tu jest miejsce, prosimy, prosimy, tu jest miejsce. Następnym kandydatem jest typowany też przez kilka dobrych godzin szef plaży nudystów nad rzeką Rospuda, pan Mazurkiewicz! Oraz zastanawialiśmy się nad wyborem pań. Było bardzo ciężko, gdyż impreza też jest również bardzo ciężka.
Tak, tak.
Ale, ale myśleliśmy naprawdę dwie, może trzy godziny, ale mm, piętnaście minut.
dziesięć, piętnaście.
Ale padł, prawda, główny ten werdykt na panią Krukowską.
Tak, tak.
Prosimy.
Wygrała jednogłośnie.
Prosimy tutaj, prosimy. Prosimy. Oraz panią Zabrocką. Prosimy.
Jestem bardzo zachwycony. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, że jury od razu bezpośrednio przyszło, bez żadnych hamulców i tak dalej. Bo mogą być różne, mogą być różne ekscesy, prawda? Więc y, pragnę, by Państwo zajęli już miejsca w stole sędziowskim tutaj. Bardzo proszę. Panie w stole, panie w stole, proszę panią. Proszę panią, pani, pani zainteresowania jakie są? Mniej więcej, tak w przybliżeniu powiedzieć nam proszę.
Moje zainteresowania to są zbieractwo kapsli po mleku!
O właśnie, zapomniałem powiedzieć, że pani jest, pracuje w mleczarni tutejszej. Zarobki ma niezwykłe, zarabia ponad ile właśnie?
sześćdziesiąt po podwyżkach.
O właśnie, dziękuję pani bardzo. A marze, marz, marz, marzenia, marzenia, jakie pani marzenia ma?
Marze, marze, marzenia.
Nie marzena, marzenia!
To...
Dnia marzenia.
Ja z Ameryki jestem, może nie potrafię.
Tapeta z samych kapsli, różowe, czerwone i różnokolorowe.
Ja będę tłumaczył.
Kapsle to jest moja dewiza!
Dobra, dziękujemy, dziękujemy. Mlacha! Panieńskie pszczoła! Nauczycielka szkoły podstawowej, lat dziesięć. O właśnie, jak to jest, proszę panią, że pani ma dziesięć lat i uczy już w szkole. Coś tutaj jest nie tak.
Albo, albo w naszej szkole to, to wszyscy tacy. I, i jest i pięcioletni Lenin, i, i trzyletni Chruszczow. I w ogóle.
A, a pan Jaruzelski też jest?
Nie, jeszcze nie dojechał.
Aha. Chciałem powiedzieć, że dziecko teraz przebywa w szpitalu specjalnej troski. Dziękujemy, przepraszam.
Pani Jago, pisze mi tutaj ciekawie, że córka Wieśka i Cześka. Jak to z tym jest? Wiesiek, Czesiek, ale dwóch mężczyzn. Coś, coś, ale nie chcę do siebie.
Nie wiem, tak wyszło.
Lat trzydzieści trzy, zatrudniona w kopalni Wujek.
Dwójka!
A zainteresowania pani, proszę panią. Jakie są zainteresowania?
Moje zainteresowania to warzywa, pietruszki, moje kochane marchewki, wszystkie banany i bambusy.
No tak. No, no, ale jak to, no, pani zainteresowania, to znaczy pani ma jakąś szklarnię, tak?
A, dwie potężne. Jedno w Dowspudzie.
A, a, a marzenia, marzena, jakie marzena?
O, marzenia! To wyhodować jeszcze większego bambusa niż do tej pory.
Nie. Słuchajcie, panie Jasiu. Dziękuję. Zamieszkała zamiatacze wielkie. Pani zamiatacz. A pracuje, co ciekawe. Eee, pracuje w przedsiębiorstwie robót kanalizacyjnych. To jest nowość. Tutaj pani nigdy pracowała. Jak to jest, że kobieta pracuje akurat tu?
No bo ja jestem taka i, i lubię po prostu ten kanał, zapach kanału. Lubię szczurki takie ładne, śmierdzące.
O, proszę, proszę.
Lubię po prostu ten pracę.
No tak.
Zamiłowanie.
A, a pani marzena, proszę pana.
Moje marzenia są bardzo skryte, ale tutaj mogłabym je ujawnić. Jest, moim marzeniem jest bardzo wybudowanie takiego dużego kanału, kanału przyjaźni między raczkami i cimochami.
O tak, Kanał przyjaźni między raczkami a cimochami.
Numer cztery!
O to chodzi nam wszystkim. Spokojne dyskoteki między innymi. Pani Chocho jest sprzedawczynią, stoi w nabiałowym, sery sprzedaje. Proszę panią, jakie są pańskie zainteresowania? Czy coś o serze może pani nam powie? Proszę bardzo.
No seru to zbytnio nie lubię, ale lubię sport.
O!
Sport lubię.
No właśnie, a jaki sport, proszę panią?
No, lubię grać w domino, pokera,
O, o, sport rzeczywiście.
bilarda.
A czy inne fizyczne sporty pani uprawia?
No inne fizyczne sporty także lubię.
Hmm, no tak, więc dziękujemy pani bardzo.
Numer piąty!
To był ostatni numer, numer piąty. Teraz panie pokażą się nam w toplesach. Mam nadzieję, że to będzie coś nowego, coś niesamowitego, coś wystrzałowego.
Number two!
Numer pierwszy.
Numer two is numer three! Numer trzy! Numer czwarty i piąty, prosimy!
Prosimy, prosimy.
Numer piąty! Teraz panie zatańczą nam piękne tańce. Prosimy!
Panie rok, panie rok.
Alright, u nas seks jest na porządku dziennym.
U nas też będzie.
Everybody! Let's go, baby. Wszyscy pomagamy! I w drugą stronę, drogie panie! Wygląda to bardzo sexy, prawda?
Tak, oczywiście.
Numer trzy, pani Jadzia.
Jak się poruszają.
Numer pierwszy, pani Pelagia. Numer piąty, pani Ziuta. Panieńskie ho-ho. Proszę bardzo, i tańczymy! Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
Powoli patrzę, gotowy. Wyniki zostały już chyba przedłożone. No.
Sobie wybrać z naszego grona pana przewodniczącego, pana Orłowskiego, który przedstawi werdykt. Mieliśmy bardzo dużo pracy. Wszystkie panie niezmiernie piękne i wdzięczne. Proszę bardzo, panie przewodniczący, o podanie werdyktu.
Z wielką przyjemnością ogłaszam werdykt konkursu na Miss Dowspudy. I tak może niezgodnie troszeczkę z regulaminem, ale myślimy, że sponsor nam to wybaczy. Otóż wybraliśmy cztery wicemiss Dowspudy. I tak pierwsza wicemiss Dowspudy na najładniejszy biust numerem dwa. Druga wicemiss Dowspudy za tężyznę fizyczną i wdzięk. Trzecia, trzecia wicemiss Dowspudy, Miss Publiczności numer jeden. Czwarta wicemiss, Miss Gracji numer pięć.
W nagrodę dostanie zegarek firmy, firmy Sanyo.
I oczywiście Miss Dowspudy numer cztery i te kluczyki do Toyoty. I coś jeszcze. Numer cztery.
I oto nagrody!
Ja jako oczywiście przedstawiciel pragnę wręczyć International firmy Sony sprzęt radiofoniczny.
Oraz komputer dla drugiej wicemiss World. Znalazł się Dowspuda. Dziękujemy wszystkim i żegnamy do następnego roku.
Tak, w następnym roku znowu będą wybory. Dziękujemy jury. Dziękujemy naprawdę wszystkim za miłą zabawę.
Ja, ja jeszcze w imieniu jury chcę pogratulować tutaj realizatorom i głównemu sponsorowi za pracę i za przygotowanie, bo rzeczywiście solidnie pracowali.
Dobranoc. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Goodbye, goodbye.